Tego ranka Marta spojrzała na zegarek i westchnęła. 7:30 jak zawsze. Przez okno kuchni widziała, jak jej ojciec już czeka przy stoliku w kawiarni po drugiej stronie ulicy, z gazetą w ręku i tym swoim uśmiechem, który nosił jak uniform. 20 lat tej samej rutyny. Każdy wtorek, każdy czwartek przed pracą. Kawa, rogalik, rozmowa o niczym i wszystkim jednocześnie. Ale dziś miała ważną prezentację o 8:00. Sięgnęła po telefon i zaczęła pisać wiadomość. Tato, przepraszam, nie dam rady dziś przyjść. Spotkanie w pracy. Jej palec zawisł nad przyciskiem wysyłania. Widziała, jak ojciec sprawdza telefon, czekając. Zawsze czekał do 7:45, zanim zamówił swoją kawę. Może nasza Marta się spóźni, mawiał do kelnerki, która już znała ich historię na pamięć. Ale Marta nie spóźniała się nigdy. Po prostu czasem nie przychodziła. Wiadomość poszła. Widziała, jak ojciec czyta, jak jego ramiona opadają odrobinę. Odłożył telefon ekranem do dołu i podniósł rękę, przywołując kelnerkę. Zamówił jedną kawę, nie dwie. Marta odwróciła się od okna, czując dziwny ucisk w piersi. To tylko jedna kawa, pomyślała. Będzie następny wtorek, będzie następny czwartek. Zawsze jest następny raz. Wzięła teczkę z dokumentami i spojrzała ostatni raz przez okno. Ojciec siedział sam, popijając kawę małymi łykami, jakby chciał przedłużyć ten moment. Gazeta leżała złożona obok, nietknięta. Zwykle czytał jej fragmenty na głos, komentując absurdy świata z tym swoim suchym humorem. Wiesz, Marta, świat się kończy co tydzień według tych dziennikarzy, a my wciąż pijemy kawę. Dziś nie było komu czytać. Prezentacja poszła świetnie. Szef był pod wrażeniem, koledzy gratulowali. Marta powinna czuć satysfakcję, dumę, radość, ale jedyne co czuła, to ten dziwny ciężar, jakby ktoś położył jej kamień na piersi. Sprawdziła telefon. Żadnej wiadomości od ojca. Zwykle pisał coś zabawnego po ich kawach. Dziś cisza. Wracając do domu, przeszła obok kawiarni. Ich stolik był zajęty przez młodą parę, śmiejącą się z czegoś na ekranie telefonu. Kelnerka, pani Krystyna, zauważyła ją przez szybę i pomachała. Marta odmachała, ale nie weszła. Jutro, pomyślała, jutro wszystko wróci do normy, jutro wynagrodzi ojcu ten poranek. Nie wiedziała, że jutra już nie będzie. Nie wiedziała, że jej telefon za 3 godziny zadzwoni, a głos mamy będzie łamać się przez łzy. Nie wiedziała, że ostatnie, co jej ojciec przeczytał, to jej wiadomość z wymówką. Że ostatnie, co zrobił przed wyjściem z kawiarni, to zostawił napiwek i powiedział pani Krystynie: do zobaczenia w czwartek, może Marta będzie mogła przyjść. Nie wiedziała, że to był ich ostatni wtorek. 3 godziny później Marta siedziała w swoim biurze, przeglądając maile z gratulacjami. Prezentacja otworzyła jej drzwi do awansu, o którym marzyła od lat.
Dyrektor działu osobiście przyszedł pogratulować. Świetna robota, Marta. Dokładnie takiej determinacji potrzebujemy w zarządzie. Uśmiechnęła się, ale ten uśmiech nie sięgał oczu. Coś było nie tak. Czuła to każdą komórką ciała. Telefon zawibrował na biurku. Mama. Marta zmarszczyła brwi. Mama nigdy nie dzwoniła w godzinach pracy, chyba że... Odebrała, a pierwsze co usłyszała, to płacz. Nie słowa, tylko płacz. Ten rodzaj płaczu, który przychodzi, gdy słowa są za małe na to, co się stało. Mamo? Jej głos był cichy, jakby bała się mówić głośniej, jakby głośniejsze słowa mogły sprawić, że to, co zaraz usłyszy, stanie się bardziej realne. Marta, tata, on. Głos mamy łamał się co drugie słowo. Miał wypadek. Wracał z kawiarni. Samochód przejechał na czerwonym świetle. Słowa docierały do Marty jak przez mgłę. Każde z nich było jak uderzenie młota, rozbijające rzeczywistość na kawałki. Gdzie? Kiedy? Pytała mechanicznie, już zbierając rzeczy, już biegnąc do windy, nie czekając na odpowiedź. Szpital. Oddział intensywnej terapii. Korytarz pachniał środkami dezynfekcyjnymi i rozpaczą. Mama siedziała na plastikowym krześle, wyglądała jak złamana lalka. A jest w śpiączce, powiedziała, zanim Marta zdążyła zapytać. Lekarze nie wiedzą. Marta usiadła obok, wzięła mamę za rękę. Ręka była zimna, jakby całe ciepło świata uciekło wraz z tą wiadomością. Lekarz mówił o urazach, o szansach, o czasie. Marta słyszała słowa, ale nie składały się one w sensowne zdania. Jedyne, co rozumiała, to, że ojciec leży za tymi drzwiami, podłączony do maszyn, walcząc o każdy oddech. Ten sam ojciec, który 3 godziny temu siedział w kawiarni, czekając na córkę, która nie przyszła. Czy mogę go zobaczyć? Zapytała, a jej głos był obcy, jakby należał do kogoś innego. Pokój był cichy, oprócz rytmicznego pikania monitorów. Ojciec wyglądał mniejszy, jakby życie, które zawsze w nim buzowało, uciekło gdzieś, zostawiając tylko powłokę. Marta usiadła przy łóżku, wzięła jego dłoń. Była ciepła, żywa. Tato, szepnęła, przepraszam. Przepraszam, że nie przyszłam. Przepraszam, że wybrałam pracę. Przepraszam. Łzy płynęły po jej policzkach, spadając na ich splecione dłonie. Przypomniała sobie wszystkie ich poranki. Jak uczył ją pić kawę, gdy miała 16 lat. To nie jest wyścig, Marta. Kawa to rozmowa, nie sprint. Jak świętowali jej pierwsze przyjęcie do pracy właśnie przy tym stoliku. Jak pocieszał ją po rozstaniu z Michałem, nie mówiąc nic, tylko siedząc obok. Jak tyle jak. I wszystkie te razy, gdy ona odwoływała, przekładała, wybierała coś innego.
A on zawsze rozumiał, zawsze czekał, zawsze wracał w następny wtorek. Dni w szpitalu zlewały się w jedną, niekończącą się pętlę. Marta przychodziła rano przed pracą i zostawała do wieczora. Czytała ojcu gazety, te same rubryki, które on jej czytywał. Słuchaj, tato, znowu piszą o końcu świata, tym razem przez sztuczną inteligencję. Mówiła do ciszy, do pikania maszyn, do nadziei, że gdzieś tam, w tej ciszy on ją słyszy. Mama przynosiła kawę z tej samej kawiarni. Pani Krystyna zawsze dodawała dodatkowy rogalik dla pana Andrzeja, jak wyzdrowieje. Marta piła tę kawę powoli, małymi łykami, tak jak uczył ją ojciec. Smak był gorzki, pełen wyrzutów sumienia. Każdy łyk przypominał o tym poranku, o wyborze, który zrobiła, o kawie, której razem nie wypili. Koledzy z pracy dzwonili, pytali, kiedy wróci. Awans czekał, projekt wisiał w powietrzu. Marta patrzyła na te wiadomości jak na echa z innego życia. Tego życia, w którym najważniejsza była kariera, sukces, uznanie. Teraz wszystko to wydawało się takie małe, takie nieistotne w porównaniu z ciszą tego szpitalnego pokoju. Trzeciego dnia pielęgniarka powiedziała, że dobrze jest mówić do pacjentów w śpiączce, że słyszą, że to pomaga. Marta zaczęła opowiadać o tym, jak tęskni za ich porankami, o tym, jak żałuje każdej kawy, którą odwołała, o tym, jak bardzo go kocha i jak bardzo jest jej przykro. Słowa płynęły jak rzeka, niosąc ze sobą 20 lat wspomnień, 20 lat miłości, 20 lat czasu, który nagle wydawał się taki krótki. Pamiętasz, jak mówiłeś, że kawa to nie picie, to rytuał? Szeptała, trzymając jego dłoń. Miałeś rację. To nigdy nie chodziło o kawę, to chodziło o nas, o ten czas, o bycie razem, a ja byłam zbyt głupia, żeby to zobaczyć. Zbyt zajęta, zbyt dumna ze swojej ważności. Jej głos się załamał. Machiny pikały miarowo, jakby odliczając sekundy, których już nie odzyskają. Piątego dnia ojciec poruszył palcami. Delikatnie, ledwo zauważalnie, ale Marta poczuła. Zawołała lekarza, pielęgniarkę, mamę. Wszyscy przybiegli, sprawdzili, pokiwali głowami z ostrożnym optymizmem. To dobry znak, powiedzieli. Ale droga jeszcze długa. Marta nie spała tej nocy, siedząc przy łóżku, czuwając nad każdym oddechem, każdym drgnieniem powiek. Szóstego dnia otworzyła laptop w szpitalnej kafeterii. Napisała maila do szefa. Krótki, rzeczowy. Rezygnuje z awansu. Potrzebuje czasu, priorytet, rodzina. Wysłała bez wahania, bez żalu. Niektóre rzeczy są ważniejsze niż kariera. Niektóre lekcje przychodzą za późno, ale lepiej późno niż wcale. Wróciła do pokoju ojca z dwoma kubkami kawy. Jednym dla siebie, jednym postawionym na stoliku obok jego łóżka, czekającym. Siódmego dnia ojciec otworzył oczy. Marta akurat czytała mu artykuł o lokalnej drużynie piłkarskiej, jego ukochanym temacie. I znowu przegrali, tato, 4-1. Trener mówi, że to kwestia Urwała, widząc, jak jego powieki drżą, unoszą się powoli. Tato? Jej głos był ledwo słyszalny, jakby bała się, że głośniejsze słowo przerwie ten cud. Jego oczy były zamglone, zdezorientowane, błądził wzrokiem po pokoju, po maszynach, po białych ścianach. Zatrzymał się na Marcie, próbował coś powiedzieć, ale rurka w gardle nie pozwalała. Marta chwyciła jego dłoń, ściskając mocno. A jestem tu, tato, jestem tu, nigdzie nie idę. Łzy płynęły po jej twarzy, ale tym razem były to łzy ulgi, łzy nadziei, łzy drugiej szansy. Lekarze przybiegli, sprawdzili, wykonali badania, mówili o cudzie, o silnej woli życia, o szczęściu, ale Marta wiedziała, że to było coś więcej. To była siła wszystkich tych wspólnych poranków, wszystkich wypitych razem kaw, wszystkich rozmów, które zbudowały most między ich sercami. Most, który przetrwał nawet to. Gdy wyjęli rurkę, pierwsze słowa ojca były ochrypłe, ledwo słyszalne. Kawa, wyszeptał, a w jego oczach pojawił się cień uśmiechu. Marta roześmiała się przez łzy. Zimna już, tato, ale przyniosę świeżą, najlepszą, jaką mają. Pokręcił głową delikatnie. Nie, ty kawa czwartek? Pytał o ich spotkanie, o ten rytuał, który przetrwał wypadek, śpiączkę, walkę o życie. Każdy czwartek, tato, każdy wtorek, każdy dzień, jeśli zechcesz. Marta mówiła szybko, jakby chciała nadrobić wszystkie te niewypowiedziane słowa. Nigdy więcej nie odpuszczę, nigdy więcej nie wybiorę czegoś innego. Obiecuję. Ojciec ścisnął jej dłoń. Słabo, ale zdecydowanie. W jego oczach było wybaczenie, którego ona nie potrafiła dać samej sobie. Rehabilitacja była długa i bolesna. Ojciec musiał uczyć się chodzić na nowo, mówić wyraźnie, wykonywać proste czynności. Marta była przy nim na każdym kroku. Zrezygnowała z awansu, ograniczyła godziny pracy. Koledzy patrzyli na nią jak na wariatkę. Wyrzucasz karierę przez okno, mówili. Ale ona wiedziała, że po raz pierwszy w życiu ma właściwe priorytety. Po miesiącu ojciec mógł już siedzieć w wózku. Marta wiozła go korytarzami szpitala, opowiadając o wszystkim i o niczym. O pogodzie, o polityce, o tym, jak pani Krystyna pyta o niego codziennie. Trzyma nasz stolik, powiedziała, a ojciec uśmiechnął się. Ten uśmiech był wart więcej niż wszystkie awanse świata. Dobrze czeka na nas, odpowiedział powoli. Każde słowo było wysiłkiem, ale determinacja w jego głosie była niezachwiana. 3 miesiące później, w kwietniowy wtorek, Marta pomogła ojcu wejść do kawiarni. Szedł powoli, o lasce, ale szedł. Każdy krok był zwycięstwem, każdy metr pokonany to triumf woli nad ciałem. Pani Krystyna, widząc ich w drzwiach, rozpłakała się. Pan Andrzej, wiedziałam, że pan wróci. Przytuliła go delikatnie, jakby był z porcelany. Ich stolik czekał. Ten sam widok na ulicę, te same krzesła, ta sama aura.
Jakby czas się tu zatrzymał, czekając na ich powrót. Ojciec usiadł ciężko, dysząc lekko z wysiłku. Marta usiadła naprzeciwko, dokładnie jak zawsze. Pani Krystyna przyniosła kawę bez pytania. Wiedziała, co zamówią. Niektóre rzeczy się nie zmieniają. Marta, ojciec mówił powoli, ale wyraźnie. Miesiące rehabilitacji przyniosły efekty. Chcę ci coś powiedzieć. Marta nachyliła się, słuchając uważnie. Tamtego dnia w kawiarni nie byłem zły. Byłem dumny. Zmarszczyła brwi, nie rozumiejąc. Dumny? Pokiwał głową. Moja córka. Ważna prezentacja na kariera, to dobrze, ja rozumiem. Nie, tato. Marta pokręciła głową gwałtownie. To nie było dobrze. Nic nie jest ważniejsze od kawy? Dokończył z tym swoim suchym humorem, który przetrwał wszystko. Marta, życie to balans. Praca ważna, rodzina ważna. Kawa. Uniósł filiżankę drżącą ręką. Kawa to pretekst do bycia razem. Upił łyk, zamykając oczy z satysfakcją. Siedzieli w ciszy, popijając kawę. Ale to była inna cisza niż w szpitalu. To była cisza pełna, bogata, nasycona obecnością. Marta patrzyła na ojca, na jego posiwiałe włosy, na nowe zmarszczki, na blizny, których nie było przed wypadkiem, ale także na jego oczy, wciąż pełne życia, na uśmiech, wciąż ciepły, na dłonie, wciąż silne, mimo wszystko. Wiesz co? Powiedziała nagle. Myślałam o tym i może otworzę własną firmę. Coś małego, co pozwoli mi pracować na własnych zasadach, mieć czas na kawę. Ojciec uniósł brwi. Duża zmiana. Skinęła głową. Tak, ale nauczyłam się, że niektóre zmiany są konieczne, że niektóre rzeczy są zbyt cenne, żeby je tracić dla czegoś, co wydaje się ważne, ale nie jest. Ojciec wyciągnął rękę przez stół, nakrył jej dłoń swoją. Mądra moja dziewczynka. W jego głosie była duma, ale też coś więcej. Wdzięczność może. Za drugą szansę, za powrót do stolika, za możliwość powiedzenia tego, co ważne. Tylko pamiętaj, balans. Nie z jednej skrajności w drugą. Marta uśmiechnęła się. Nawet teraz, po wszystkim, ojciec wciąż ją uczył. Rok później kawiarnia wyglądała tak samo, ale wszystko inne się zmieniło. Marta siedziała przy ich stoliku, laptop otwarty obok filiżanki. Własna firma konsultingowa działała lepiej niż się spodziewała. Mniejsze pieniądze, większa satysfakcja.
I co najważniejsze, elastyczne godziny. Wtorki i czwartki były święte, nienaruszalne. Zapisane w kalendarzu jako spotkania najwyższej wagi. Ojciec wszedł o 7:30, już bez laski. Rehabilitacja zrobiła swoje, choć ślady pozostały. Lekkie utykanie, wolniejsze ruchy, ale uśmiech był ten sam. Usiadł, rozłożył gazetę. Widzisz to, Marta? Znowu koniec świata, tym razem asteroida. Pokręciła głową z rozbawieniem. A my wciąż pijemy kawę, tato. Spojrzeli na siebie i roześmiali się. Niektóre rytuały warto zachować. Pani Krystyna przyniosła zamówienie bez pytania. Dwie kawy, dwa rogaliki i coś ekstra. Małe ciastko z jedną świeczką. Rocznica, powiedziała cicho. Rok od powrotu. Marta poczuła gulę w gardle. Rok. Rok od dnia, gdy prawie straciła wszystko przez jedną głupią decyzję. Rok od lekcji, która zmieniła jej życie. Nie lubię rocznic, powiedział ojciec, patrząc na ciastko. Przypominają o tym, co było. Wolę myśleć o tym, co jest. Zdmuchnął świeczkę jednym tchem. O tym, że siedzimy tu, razem, że mamy czas. Marta pokiwała głową, nie ufając swojemu głosowi. Niektóre momenty są zbyt pełne na słowa. Rozmawiali o wszystkim i o niczym. O jej nowych klientach, o jego powrocie do pracy na pół etatu, o mamie, która zapisała się na kurs malowania. O życiu, które toczyło się dalej, ale już w innym rytmie, wolniejszym może, ale pełniejszym. Ojciec opowiadał o książce, którą czytał, Marta o filmie, który widziała. Zwyczajne tematy niezwyczajnych ludzi, którzy wiedzą, jak kruche jest szczęście. Marta? Ojciec przerwał w połowie zdania o pogodzie. Tak, tato. Dziękuję, zmarszczyła brwi. Za co? Za to, że wróciłaś. Nie do kawiarni. Do mnie, do nas niektórzy po takim oddalają się. Wina, żal, strach. Ty zostałaś. Jego oczy były wilgotne, głos drżał lekko. Marta poczuła łzy na policzkach. To ja powinnam dziękować, tato, za to, że walczyłeś, za to, że wróciłeś, za to, że dałeś mi drugą szansę. Ścisnęła jego dłoń przez stół. Nauczyłeś mnie, że kawa to nie picie. To pretekst. Dokończyli razem i znowu się roześmiali. Śmiech przegonił łzy, rozjaśnił poranek, wypełnił kawiarnię ciepłem. Pani Krystyna, przecierając bar, uśmiechnęła się do siebie. Niektóre historie mają szczęśliwe zakończenia. 2 lata później, w deszczowy wtorek, Marta weszła do kawiarni spóźniona i zdyszana. Przepraszam, tato. Klient się przedłużył i urwała, widząc jego uśmiech.
Nie był zły, nigdy nie był. Spokojnie, kawa czeka. Rzeczywiście, dwie filiżanki stały na stoliku, wciąż parujące. Pani Krystyna miała szósty zmysł do tych rzeczy. Usiadła, wciąż łapiąc oddech. Firma rosła, czasem było trudno pogodzić wszystko, ale nauczyła się. Niektóre spotkania można przełożyć, niektórych klientów można stracić, ale niektórych momentów nie da się odzyskać. Ta lekcja była wypalona w jej sercu jak blizna, bolesna, ale cenna. Przypomnienie o tym, co naprawdę się liczy. Duży projekt? Zapytał ojciec, składając gazetę. Zawsze ją składał, gdy przychodziła, dając jej pełną uwagę. Taki mały gest, a znaczył tak wiele. Ogromny, ale poradzimy sobie. Zatrudniłam asystentkę. Uniosła brwi znacząco. Młoda, zdolna. Przypomina mi mnie sprzed... Nie dokończyła. Sprzed wypadku, sprzed zmiany, sprzed zrozumienia. To dobrze, pokiwał głową. Może nauczysz ją balansu. Od początku, żeby nie musiała uczyć się tak jak ty. W jego głosie nie było wyrzutu, tylko troska. Marta pomyślała o Ani, swojej asystentce. Młodej, ambitnej, gotowej poświęcić wszystko dla kariery. Tak, może rzeczywiście mogła ją czegoś nauczyć. Rozmowa zeszła na lżejsze tematy. Ojciec opowiadał o wnukach sąsiadów, które odwiedził wczoraj. W jego głosie pojawiła się nuta tęsknoty. Marta wiedziała, o czym myśli. Tato, ja i Tomek rozmawiamy o tym. Jego oczy się rozświetliły. Naprawdę? Skinęła głową. Tak, może niedługo będziesz opowiadał o swoich wnukach. Tylko nie śpiesz się. Dla mnie, powiedział szybko. Dzieci to decyzja na całe życie. Marta roześmiała się. Wiem, tato, ale myślę, że jestem gotowa. Na całe życie. Na prawdziwe priorytety. Na kawę we troje, a potem we czworo. Wyobraziła sobie małe rączki sięgające po rogalika, wysokie krzesełko przy ich stoliku. Piękna wizja. Gdy wychodzili, pani Krystyna zawołała za nimi. Pani Marto, prawie zapomniałam. Mam coś dla pani. Wręczyła jej małe zdjęcie. Oni dwoje przy stoliku, sfotografowani ukradkiem któregoś ranka. Ojciec czytający gazetę, ona śmiejąca się z czegoś. Zwyczajny moment niezwyczajnych ludzi. Pomyślałam, że chciałaby pani mieć, dodała kelnerka. Marta przytuliła zdjęcie do piersi. Tak, chciała mieć, chciała pamiętać. 5 lat po wypadku, w słoneczny czwartek przy stoliku siedziały trzy pokolenia. Marta, ojciec i mała Zosia w wysokim krzesełku. Dwulatka machała radośnie łyżeczką, rozsypując okruszki rogalika po całym stoliku. Dziadku K! Wołała, pokazując na jego filiżankę.
Kawa, skarbie, ale dla dorosłych, odpowiadał cierpliwie, podając jej sok. Marta patrzyła na nich z czułością. Ojciec był naturalnym dziadkiem, cierpliwym, kochającym, pełnym historii. Zosia uwielbiała te poranki tak samo jak oni. To był już jej rytuał też, jej tradycja, jej kotwica w świecie. Mama, czemu dziadek chodzi śmiesznie? Zapytała nagle z tą szczerością, którą mają tylko dzieci. Marta zawahała się, ale ojciec położył dłoń na jej ramieniu. Bo dziadek miał przygodę, powiedział do wnuczki. Samochód, bum, ale dziadek silny. Wrócił do Zosi. Dziewczynka pokiwała głową poważnie. Dziadek dzielny. Objęła go małymi rączkami. Kocham dziadka. W oczach ojca pojawiły się łzy. Dobre łzy. Wiesz, Zosiu, Marta nachyliła się do córki. Dziadek nauczył mamę czegoś bardzo ważnego. Czego? Oczy dziewczynki były wielkie z ciekawości. Że najważniejsze rzeczy w życiu to nie te wielkie i głośne, to te małe i ciche, jak kawa z dziadkiem, jak przytulanie, jak mówienie kocham cię. Zosia zastanowiła się chwilę. To ja wiem ważne rzeczy. Ojciec roześmiał się. Ten śmiech był pełny, bogaty, wolny od cieni przeszłości. 5 lat minęło, ale każdy dzień był darem. Każda kawa smakowała lepiej, każda rozmowa była głębsza, każdy uśmiech cenniejszy. Blizny zostały, fizyczne i emocjonalne, ale nauczyli się z nimi żyć, przekuć je w mądrość, w wdzięczność, w miłość. Marta? Ojciec spojrzał na nią nagle poważnie. Pamiętasz? Tamten wtorek? Nie musiał mówić, który. Ona zawsze pamiętała. Każdego dnia. Tak, tato. Wiesz co? Myślałem, w karetce? Pokręciła głową, serce ścisnęło się jej boleśnie. Że szkoda, że nie zdążyłem powiedzieć ci, że cię kocham tego ranka. Każdego ranka. Głos mu się załamał. Ale zdążyłeś, tato, mówiłeś mi to każdego dnia, nie słowami, czekaniem przy stoliku, składaniem gazety, gdy przychodziłam, kupowaniem 2 kaw, nawet gdy nie byłam pewna, czy przyjdę. Mówiłeś mi to na 1000 sposobów. Teraz ona płakała i ja też ci mówiłam, tylko za rzadko, za cicho, za... Kocham cię, córeczko. Powiedział to głośno, wyraźnie, patrząc jej w oczy. Kocham cię, tato. Odpowiedziała tak samo. Zosia patrzyła na nich i klasnęła w rączki. Ja też kocham. Wszystkich kocham. I w ten sposób przy stoliku w małej kawiarni 3 pokolenia odnalazły swoją prawdę. Że miłość to niewielkie gesty, to małe rytuały, to bycie razem. To druga szansa, której nie każdy dostaje, ale gdy ją dostaniesz, nie zmarnuj jej. Nigdy więcej nie zmarnuj jej. Bo niektóre kawowe poranki są ostatnie, ale niektóre są początkiem wszystkiego.